Co mam powiedzieć? Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z moich 17 urodzin, także jestem strasznie podekscytowana, szczególnie, że dzisiaj jest Halloween, także ta imprezka jest taka połączona trochę z Halloween, w sensie jest bardziej halloweenowa niż moja urodzinowa, ale okej. I tak, jest godzina 14:40 mniej więcej i goście przychodzą na jakoś po 17. Także mam bardzo mało czasu, żeby wszystko ogarnąć i już Wam mówię, co trzeba zrobić. Muszę się wykąpać, wyprostować włosy, wysuszyć, pomalować się, ubrać, pomalować paznokcie, przystroić dom i posprzątać pokój. Także myślę, że mam bardzo mało czasu i bardzo duże wyzwanie. Także tak. Zapraszam Was po prostu do tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrybujcie koniecznie mój kanał. Zapraszam na mojego Instagrama, TikToka, tutaj gdzieś będą nazwy. I ja zapraszam Was już po prostu do filmu. I tak, dzisiaj byłam w Rossmannie i kupiłam zwykły czarny lakier do paznokci. Taki zwykły czarny po prostu, bo chcę sobie pomalować paznokcie na czarne, bo moje są takie pomalowane zwykłym lakierem, także chcę, żeby coś tutaj bardziej się takiego fajnego działo. I oprócz tego kupiłam taką czerwoną pomadkę. Ja ogólnie, to była najtańsza pomadka, którą ja w ogóle znalazłam i też w ogóle nie mogłam znaleźć żadnej czerwonej, więc ja już po prostu byłam zdesperowana i bałam się, że nie znajdę. A to jest mi potrzebne do wykonania dzisiejszego makijażu. Także kupiłam najtańszą, dlatego że ja ogólnie ust sobie raczej nie będę malowała tą pomadką, bo mi się nie podobają takie czerwone pomadki. W sensie pomaluję sobie dzisiaj, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Natomiast raczej właśnie tak, wiecie, tak na co dzień czy coś takiego, czy nawet na jakieś większe wyjścia, raczej to nie jest tak mój klimat. Także tak to wygląda. Także idę zmyć twarz, po prostu idę się wykąpać. No i odezwę się do Was już później. Wykąpałam się i teraz muszę rozczesać włosy. I ja w sumie włączę sobie serial teraz, żeby mi jakoś tak umiliło to czas. Także ja sobie będę rozczesywała te włosy i będę właśnie, i sobie włączę serial. Pójdę też zrobić szybki skincare i posprzątam pokój, a dopiero potem, jak już wszystko będę miała, wiecie, tak ogarnięte, to zacznę się tak bardziej zbierać. No i wiecie, pójdę suszyć włosy i tak dalej, i tak dalej. Ale chcę, żeby te włosy też mi trochę same podeschły. Także widzę się z Wami za chwilkę. Dzień dobry, dzień dobry. Przychodzę do Was już pomalowana. Bardzo mi się podoba ten makijaż. On wyszedł tak ślicznie. Po prostu wyszedł świetnie. Jakby I'm obsessed. Jeszcze Wam pokażę w ten sposób. No naprawdę.
Wygląda to rewelacyjnie. Także ja teraz idę sobie wyprostować włosy i będę się przebierać. Ja już się przebrałam i nie będę Wam na razie pokazywać efektu końcowego, dlatego że idę teraz przystroić salon. Ogólnie włosów jeszcze nie wyprostowałam, dlatego że najpierw chcę ogarnąć salon, dlatego że nie ma na razie nikogo w domu, więc, że tak powiem, będzie mi się po prostu łatwiej nagrywało wtedy, a wiecie, wyprostować włosy to mogę zawsze później. I już Wam pokazuję, co tutaj na mnie czeka. Jak widzicie, mnóstwo balonów. Mój tata mi te balony nadmuchał, także widzicie, są takie czarne, takie o, także naprawdę jest trochę tych balonów. No i oczywiście napis Halloween i ja to w mojej wizji wieszam tam. I tutaj są takie, czekajcie, ja Wam to pokażę. Ja Was tu postawię, ojejku, ja czekajcie, usiadłam na balonie, prawie przecież to by tak pękło, że dejm. Tutaj są takie karteczki jakby, które można, czekajcie, bo ja chcę zobaczyć, na jakiej zasadzie to ma działać. Jakby chodzi o to, że w moim idealnym świecie to pozwoli mi przykleić balony. I chyba tak jest. I guess. Tak. To bardzo dobrze, dlatego że ja właśnie chciałam przykleić ten wielki balon tam na te drzwi. To kurczę. Dobra, czekajcie, teraz muszę tutaj trochę tych karteczek poprzylepiać, także dajcie mi chwilę. Teraz chwila prawdy, idę to powiesić, błagam, żeby się to trzymało. Już Wam miałam powiedzieć, że się trzyma. Dobra, ja coś muszę z tym zrobić, jak zrobię, to do Was wrócę.
Co mam powiedzieć?
Jak się nazywasz?
Natalia.
Ile masz lat?
17. Co mam jeszcze powiedzieć? Hobby horsing. <laughs> No nie, żartuję, żartuję. O czym? <laughs> Skończę ten temat. Nagrywam z mikrofonem, także dajcie mi w ogóle znać, czy wam się podoba jakość. I stwierdziłam, że pokażę wam prezenty. Jest 22:54 i dosłownie przed chwilą wszyscy pojechali. Tutaj jeszcze nic nie posprzątałam, moi rodzice jeszcze zaraz będą, także będę sprzątać. Mam nadzieję, że mi pomogą. I chciałam wam po prostu pokazać, co dostałam. Tak naprawdę takie główne prezenty. To jest mikrofon, którym obecnie dla was nagrywam. To jest jakiś taki mikrofon. Nie wiem. Postaram się go gdzieś znaleźć w internecie i wam go podlinkować. Ale z tego, co widzę, czekajcie, może sobie... Kurczę, czy ja to dobrze mówiłam? Tak, czekajcie. Ja sobie może tak to zrobię, żebym tutaj tylko... Nie wiem, kurczę, czy będziecie mnie słychać. Ja muszę sobie ten mikrofon wyczaić. Także to jest taka pierwsza rzecz i naprawdę bardzo mi się sprawdzi, dlatego że to jest bardzo praktyczna rzecz i naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. Kolejna rzecz, dostałam taką prześliczną bransoletkę, taką z kamieni i też naprawdę jest śliczna, po prostu ma tak cudne kolory i bardzo mi się podoba. I jeszcze z takich rzeczy dostałam herbatki i jeszcze dostałam świeczkę. Taką prześliczną pumpkin. Pachnie przepięknie. Tutaj jest jakby napisane, z czego jakby ona się, wiecie, tak składa, w sensie z jakich zapachów. Ale jakby już naprawdę ona jest tak piękna. No i to są w sumie takie prezenciki, które dostałam. Uważam, że są one naprawdę super, jestem z nich bardzo zadowolona i dziękuję bardzo. Także nie wiem w sumie, czy coś będę jeszcze dla was nagrywać do tego vloga, raczej nie. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrybujcie koniecznie mój kanał, zapraszam na mojego Instagrama oraz TikToka, a my widzimy się już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie za tydzień w sobotę. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa!